Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Subra i lajka. Dobra, widzę, zaczynamy mecz ćwierćfinałowy. W tamtym odcinku graliśmy z Arsenalem. Niestety był remis w pierwszym meczu, jak widzicie, sami, sami zero do zera, ale w drugim meczu Arnold Tchouaméni w trzydziestej trzeciej minucie odpalił się i strzelił pił piękną bramkę w pierwszej. Teraz czas na Liverpool, który pokonał Aston Villa trzy do jednego w pierwszym meczu, w drugim trzy do dwóch, gdzie było sześć dwa, sześć trzy. Barcelona na dość odpadła z Borussią Dortmund. Po pierwszym meczu było do zera zero, a w drugim niestety Borussia okazała się lepsza, wygrywając jednym punktem. Niestety Bayer Leverkusen uległ na Lombardii. W pierwszym meczu było trzy jeden, w drugim dwa dwa, czyli razem wyszło pięć trzy. Dziękuję, zapraszam do oglądania, zostawcie lajka, subskrypcję i zaczynam pierwszy mecz. Zapomniałem wam pokazać składu, ale to spokojnie. Dobrze, dobra. Czekamy. Zresztą też się zasłuci. Real Madryt wygrał pierwszy mecz, gramy na Santiago Bernabeu. Nie, nie, ten myślimy, że Real zwycięży. Jesteś na Bernabeu w Hiszpanii. Liverpool przyjechał do Hiszpanii, żeby po zwycięstwie do finału. To jest Vini, Mbappe i Rodrigo. Przynajmniej. Oczywiście zaczynam od obecnego sezonu przynajmniej właśnie Real Madryt. Nie mogę w tej chwili niestety zrobić, że od tabeli, ale muszę się, żeby nic nie poszło po wyniku Liverpool. Tchouaméni, zdobywca gola, Wadę, żeby Real Madryt znowu teraz e, się odpala. Rzut, ale Virgil van Dijk asekurował teraz. Widać, że Liverpool jest słabszą tej gry groźnie teraz. Teraz Asens. Wypuszczenie i to jest bramka w jedenastej minucie. Gakpo pograli i strzelili gola. Liverpool prowadzi jeden do zera na Bernabeu. Teraz szybki mecz. Teraz Real musi ruszyć się, otrząsnąć. Tchouaméni! Druga bramka w Lidze Mistrzów. szesnasta minuta, Real odpowiada. A tak się popisał, tutaj Rodrigo wywalczył tą posiadanie piłki.
Ładny i tutaj nie próżnował i uderzył. Alisson Becker bez szans. Real prowadzi. Znaczy Real remis jeden do jednego teraz. Szabloniewski, Diaz, McAllister, ale teraz Asensio nie fauluje, Rodrigo bardzo sama tą stronę, gdzie jest Robertson. Nie, Robertson wyczyścił Rodrigo, ale Lucas Vazquez Robertsona. Z temu tylko Gakpo, który musi wywalczyć Bellingham. Broni Matka Lis, e, ten Alisson. Teraz Virgil van Dijk, on tutaj wyczyszczał Bellinghama. Zrobiło niebezpiecznie teraz. Leci Liverpool z kontrą. Antonio Rudiger wysoko wyszedł. Tchouaméni zdobywca gola w szesnastej minucie. Kilian, do Kiliana chciał iść to podanie, żeby Mbappe to zjechał dalej, ale no niestety. Tchouaméni, Lucas Vazquez, Valverde i Rodrigo. Teraz Rodrigo mija obrońcę Liverpoolu. Ładnie wyczyszczono. Fede Valverde, który już, już. Teraz pierwszą połowę. Remis. O, na pierwszej połowę remis z Liverpoolem, to to, że w jutrzejszym odcinku będzie finał. Teraz Kante minięty z Włodem, Kylian Mbappe robi groźno. I teraz czy będzie bramka? Nie ma gola dla Real Madryt. Real nie prowadzi w tym meczu. Ale teraz Virgil van Dijk wyszedł dość wysoko. Gakpo, Diaz, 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 ale Rudiger go wyczyszcza. Na Rodrigo. Aj, Rodrigo chciał to pięknie z Włodem. Mamy out. Real Madrid. Teraz podeszedł tam Kylian Mbappé, który wyprowadził którego zawodnika za nie widzimy dokładnie, kto to był, ale teraz Raul Asensio ma dokładną sytuację, aby uderzać. Niestety wybija to zawodnik Liverpoolu teraz. Rodrigo i to jest bramka. Ocencie tą bramkę w komentarzach. Zobaczcie, jak się złoży ten gola, zobacz. Tutaj ładnie wypuszczono, odprętował, jaki z numerem dziesięć i Rodriguez skorzystał.
dwa do jednego dla Real Madrid. Bellingham, Kylian Mbappé, Kylian Mbappé, czy będzie wyczyścił go bardziej Gwada? Tak, ale stracił, ale potem odzyskał Mac Allister. dwa do jednego dla Real Madrid. Czy Real jest już lekką nogą w finale, pięść, palu, palcem już jest w finale Ligi Mistrzów. Robertson jeszcze wyczyszcza, żeby już nie był stopą Real Madrid w Lidze Mistrzów i zwycięża. Wchodzi Mbappé, wchodzi Endrick. Lucas Vazquez, Rodrigo. Kontra Robertson się cały dzień się siłują, ale ta wrzutka na Mac Allistera. Teraz Asensio ładne wypuszczenie, chciał do Endricka grać i odebrał piłkę, ale niestety Mohamed Salah do Szablańskiego. Arsenal próbuje wyrównać w tym meczu, bo jeden do jednego. Każdy zawodnik Realu właśnie to idzie. Koniec meczu, Real wygrywa to spotkanie. Jeden, jednym punktem z Hiszpanii muszą zanieść do Anglii. Dobrze. Um, dobra, dobra. Lombardia wygrała z Borussią Dortmund dwa do jednego w pierwszym meczu i w drugim, pierwszym meczu Real Madrid również. A czy trzeba będzie takim, czy może jednak prowadzić kogoś innego za sens? Hmm. Czegoś zostawić Ferland Mendy. Zostawmy na razie taką jedenastkę, dobra. Gramy o finał Real Madrid. Zostawcie subskrypcję, lajka i dzwoneczek. A teraz trzeba wygrać to spotkanie. Pojawi się drugi sezon. Prawdopodobnie też z Real Madrid. A, trzeba wygrać znowu Liverpool kontra Real Madrid. Liverpool się spiął, bo Real drugą sytuację. Żeby wygrać już jest na jedną nogą w finale. dwa do jednego w pierwszym meczu. Pierwszy gol Szablański w jedenastej minucie, szesnastej.
Tak miał Tchouaméni, a w trzydziestej którejś yy, Rodrigo, teraz Kylian Mbappé zgrywa do Viniciusa, ale Van Dijk psuje zabawę, tak by był offside, to się by wysunął. Mógł pójść i uderzyć Tchouaméni, wyczyszcza każdego to na środka, wyczyszcza Mohameda Salah, ale Vinicius podał. Ponownie teraz Gakpo, Liverpool leci, żeby odpowiedzieć Realowi Madryt. Wylądować w finale Ligi Mistrzów teraz. Rüdiger, każdy tam po końcu tamtego spotkania. Każdy był wysoko. Rüdiger był napastnikiem. Teraz lagi, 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 lagi. Teraz Tchouaméni, Bellingham i Rodrigo, który w tamtym meczu, który napracował i wywalczył pierwszego gola dla Real Madryt. Teraz szybko Lucas, Lucas Vazquez niecelnie, a Rodrigo to jednak jeszcze nie. Mbappe, a teraz zawodnik Liverpoola Alisson, Mbappe do Viniciusa. O, Vinicius, Rodrigo, czy to będzie? Nie. Alisson sobie łatwo piłeczkę teraz. Liverpool bardzo najeżdża Real Madryt, żeby strzelić gola. Lecił na rzuty karne. Koniec pierwszej połowy. Hmm. Zrobić porządek w środku pola. Na razie bez gola. zero do zera. Ładnie, jedziemy. Tak. A po, po, ładnie Lucas Vazquez. Nie, nie tylko. Lucas Vazquez jako napastnik. Teraz Tchouaméni. Aj, czemu jak już przejął, to Kylian miał dogodną sytuację, żeby strzelić gola. Teraz Gakpo. Gakpo leci, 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 leci. Lucas Vazquez się obkręci wokół niego. Krycie, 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 panowie. I to będzie od Thibaut Courtois.
Rudiger, Lucas Vázquez zrobiła teraz inną stroną, tam gdzie jest Mohamed Salah. Niestety nie poszło tą stroną. Będziemy próbowali drugą Vinicius, przerzucenie na Rodrigo. I teraz niepotrzebny zwłot. Czy tam wyszła piłka teraz? Mac Allister i teraz Szabon gra. Teraz Asensio, Asensio nie wyczyścił! Liverpool doprowadza do wyrównania dwa do dwóch na Emirates Stadium. No nie, to stadion zresztą. Ale teraz Real może stracić kolejnego gola, tym razem może strzelić. Poko, teraz jednak jest szansa dla Liverpoolu, który broni Thibaut Courtois. Będzie wrzucał Mohamed Salah. Tak jest, łapie Courtois. Vinicius teraz do Kyliana, który traci na tą futbolówkę, bo Mac Allister Gomez to jest walka o Diaz, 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 Diaz kontra Federico Valverde. Rodrigo kontra... A jednak straci tą futbolówkę, a jednak będziemy mieli dodatkowe trzydzieści minut. No, tutaj walce tak jest, dodatkowe trzydzieści minut dla Real Madryt. W dziewięćdziesiątej minucie zaczyna Liverpool teraz. Liverpool zaczyna karne prawdopodobieństwo. Mbappe, ale to jeszcze nic nie wiadomo. Teraz faul to jest ukarany. Teraz broni Alisson. Nawet czerwona karta, nie obejrzał żadnej. Raul Asensio, Diaz, Diaz, Diaz kontra Mendy. Zamienia Mendy, będzie gol, Mendy się zastawia, jednak źle się zastanawiała. I Courtois interweniuje. I mamy pole prowadzenia Liverpoolu. Nic się zmieniło, Radu muszę teraz strzelić bramka. Raul Asensio, Rudiger, Vinicius, Valverde. O, teraz niepotrzebne podanie Kyliana Mbappé do Viniciusa. Vinicius, Vinicius kontra Raul Asensio wyczyszcza.
Vardy Van Dijk wyczyszcza Kylian Mbappé, Federico Valverde. Słuchaj, Santos, zaczynamy konkurs jedenastek. Ja konkurs jedenastek zawsze to za pieniądze jest pomocnika. Teraz pewnie trafiony pierwszy rzut karny. Vinicius jednak on podchodzi do pierwszej jedenastki. Alisson i w drugą stronę to końca. trzy do trzech. W meczu, w meczu dwa do jeden. Luis Diaz, Luis Diaz, Courtois i w te same miejsce trzy jeden. Kylian Mbappé, Kylian Mbappé, Kylian Mbappé. cztery cztery. Fabien broni Courtois. Rodrigo i teraz trafia bez problemu. Koko kontra Courtois, Courtois, jajaj. I teraz rzuci się tam, nie tam poszedł. sześć pięć dla Real Madrid, teraz trafia Mohamed Salah. Jude Be, Jude Be. I trafia Jude Bellingham, Real awansuje. Po rzutach karnych. Po rzutach karnych. Pomylił się jeden z Liverpool, wystarczyło, żeby Real bezbłędnie przeszedł dalej. Liverpool zakończa swój bieg. Wraca, zostaje w domu, a Real leci do Sewilli. M V P Xabi Alonso zdecydowanie. Teraz Real Madryt jest awansadorem i tak jest. Finał Real Madryt kontra Lombardia. Ten film, pojaw-, film z finału pojawi się już w czwartek o godzinie piętnastej, o godzinie szesnastej, nie, o siedemnastej dwadzieścia. Dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. Cześć.